Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Snajper, witam was w kolejnym odcinku ze Snajperowego Pingwin Packa. No, to tak, dawno nic nie było i ja to wiem, była mała przerwa na kanale, mała około kilka, może nie kilka, ale troszeczkę przerwy było rzeczywiście. No jesteśmy na Pingwin Packu, ponieważ postanowiłem, że mod packa nagram sobie najpierw. No i teraz parę spraw. Jesteśmy w zamku. Jesteśmy w zamku, to jest dungeon. Nagrywałem to przed chwilą, ale okazało się, że nagranie mi wywaliło. Znaczy, no Minecraft się postanowił skraszować, a efektem tego było to, że nagranie poszło w piach. No, to tak bardzo, to w bardzo dużym skrócie. No szybko, co robiliśmy? Wybraliśmy się na wyprawę, postanowiłem, że troszeczkę teraz będziemy pochodzić, by poszukać różnych ciekawych rzeczy. Jak widzicie tutaj walczyliśmy już z mobkami, więc mamy parę esencji i tak dalej. No bardzo szkoda, że się nie nagrało, ogólnie było fajnie. Zginęliśmy. I jesteśmy w zamku, ten zamek ogólnie przejęliśmy. Gdzieś mi tutaj coś warkocze. Właśnie, nie wiem, czy to gdzieś tutaj pod tym, rzeczywiście pod tym coś jest. Bo w zamku nic już nie ma. Ale patrzcie, tu jeszcze skubańce siedzą. Także szybko ich stąd wyplewimy. Gdzieś tu są, gdzieś ja ich tu słyszę jeszcze. Czy ja tu już byłem? Ale oni tu gdzieś są. Tu widziałem kada jakiegoś. Tu jest jeden. A gdzie jest drugi? Cwaniak. Gdzie jest reszta? Bo tutaj już byliśmy. Ogólnie. Gdzie jest reszta? Gdzieś tu są. Światło świeci po monitorze, nie widzę. Tam coś jest. Co to jest? Pomieszczenie. Co tego tak cegiełki poupadały. Dobra, nieładne, nieważne. Ponieważ ten zamek ogólnie uważam za to, że go przejęliśmy, gdyż no po prostu mamy... Tu już nic nie ma prawie, ale się zjebało. O cholera! <laughs> Lol. Dobra. Przez chwilę stracha złapałem, dobra. Więc nie wiem, czy coś jest. No jest tu ogólnie zamek, ale pójdziemy do drugiego zamka, który jest gdzieś tam. Gdzieś tam?
Czekajcie. Bo straciłem orientację w terenie pierwszy raz w Minecrafcie. Tam jest wioska i tam gdzieś powinien być drugi zamek. Tam gdzieś, no, tam gdzieś, tam gdzieś, tam gdzieś, tam gdzieś, tam gdzieś. Tam gdzieś powinien być. O, i tutaj, patrzcie, jeszcze skubaniec jest. To ten chyba, co mi tam zleciał ogólnie przy nagraniu. No, już nie udało mi się go... Nie wiem właśnie, dlaczego są takie dziwne lagi. Za chwilę mnie pewnie cofnie. Także ten. No, bo o, widzicie? Coś tu się psuje, ty spierdzielaj, bo ty jak... Owszem. Owszem. Słuchajcie, nie, tu gdzieś był drugi zamek, bo tu jest ogólnie wioska, którą znaleźliśmy. Jest druga wioska, ponieważ my mieszkamy w jednej. I tu jest druga wioska, którą sobie oznaczymy. Ogólnie trzeba znaleźć chyba tego gościa od kowadła. O, ogień. Ogień położymy tutaj. Gdzieś o. Ale tak śmiesznie będzie wyglądał. Trochę mnie laguje, nie wiem czemu, chociaż 30 FPS mnie laguje. Ha, bo to jest ta pieprzona pułapka, dobra. To ja na razie do niej nie idę, bo tam będzie sieczka i ja wiem, że zginę z góry. No już z góry zakładam, że zginę, bo... Raczej szansa przeżycia to tam nie ma specjalnej. Dobra, czekajcie. Zrobimy sobie tak, tutaj będzie wioska. Taki jakiś fajny kolor dajmy. A, taki jakiś dziwny. O, żeby taki. Waypoints. O, widzicie, no, mamy trochę tego, czekaj, remove, czyli usunąć i ja chcę death pointa, bo to mi kurwa jest potrzebne. Okej. Teraz następne, słuchajcie, jest taka sprawa, bo jak widzicie, jestem na defaultowym teksturpaku, w sumie nawet nie wiem, ponieważ no, uznałem, że na razie można pograć troszeczkę na tym. Mamy do opcji na razie dwa teksturpaki. Czekajcie, gdzie to jest options? Albo Faithful, albo ten defaultowy. No, mogę przełączyć wam na Faithfula. Zobaczycie, jak ten, mam nadzieję, że mi to nic nie wywali. No, nie wywali. No, także tak ogólnie rzecz biorąc wygląda Faithful. No, także nie wiem, który jest ładniejszy w sumie. No, ale możecie sobie pogłosować tekstur w komentarzach. Ja pogram na defaulcie, ponieważ no, na razie mi się na nim przyjemnie gra. I w ogóle. Jestem bez komentarzy. Słuchajcie, tu był gdzieś drugi zamek. Tu były dwa zamki ogólnie. Koło siebie. O właśnie, tu są jakieś kopalnie i to jest dobre, bo będziemy też chcieli poszukać troszeczkę surowców. Tu były gdzieś dwa zamki. Tu były dwa zamki, jestem tego pewny. Tylko teraz kurwa nie wiem, gdzie ten drugi. Jest ten drugi, widzicie? Już tam jest w tym drugim tam rogu. Tym tam rogu. Zjedzmy sobie trochę.
Kurczę, mam EQ mi padnie za chwilę, znaczy EQ padnie mi zbroja za moment. I co mi tam jeszcze? Mieczyk mam słaby, łuk to w ogóle. Straciłem 30 level, słuchajcie. Paranoja, jestem po prostu złamany. I w ogóle. Kurczę, dobra. Tu gdzieś jest ten zamek, tutaj gdzieś powinien być. Zdobędziemy te zamki i idziemy dalej podróżować. A ogólnie, słuchajcie, nie było mnie dlatego, że wiadomo, szkoła, inne duperele i tak dalej. Będę teraz już nagrywać mniej więcej regularnie co jakiś czas, ale już widzicie, się zrespiły skubańce małe. Kurczę, nie podoba mi się to. A, dawaj. To jest oszustwo. No i dobra. Słuchajcie, nie wiem, co będziemy mogli z tych zrobić, z tych esencji, ale to są jakoś electric essence w ogóle dostałem. Także... O kurwa, kolejny snajper. Snajper zabił snajpera. No, słuchajcie, możecie mi napisać. Znaczy, ogólnie wiem, że tam różdżkę można chyba z tych esencji zrobić, czy coś takiego. Ale nie jestem tego pewny. Ogólnie to ogarnę, bo wiem, że Kathy to wie. Jak zrobić te... Nie mam strzał! No to ciekawe, ty, pozdro, jak to się stało. Nie mam wody też. Au. Au! Au! On tutaj będziemy z Soldierem walczyć. Kurde, ale ich tu teraz wyjdzie trochę. Ale dobrze, że mają te słabe miecze. To ich jakieś tam zabijemy. Dobra. Nie jest to dla nas problem zabić te skubańcy. Tych skubańców. Tylko że ci łuki są kurna posrane. Trzeba ich brać tak na szybko. Na szybko ich wybrać. Nie, dobra, leci, kurwa, trzeba się bawić, kurwa, to jest Minecraft, to się kurwa bawisz, a nie... Pierdzielę, pitole, sorry za przekleństwa. Co my tu mamy? Ale takie gówno się zrobiło. W ogóle. O co tu chodzi? Dobra, poukładajmy to jakoś ładnie. O, dobra. Dobra. Jesteśmy w dobrej drodze, ale tu ich jest chyba więcej. A ja już za chwilę... Ten ma te potki chamskie. Mnie zaraz spowolni albo coś. O, on nie spowolnił. Jak to się stało? Nie garnął. Jak snajper wbija, to nie ma szans na przeżycie. Dzień dobry. Kurde, no się zrespił ten taki boss jakby z deczka. Ten w żółtej zbroi to jest taki... Nie wiem, czy to jest kurde ich boss, czy co to jest, ale on ponoć jest chyba... No jest bossem, bo z tego tronu tam całego. Nie, jest zwykłym szkieletonem. Dobra. Słuchajcie, jest problem, bo nie mamy już za chwilę, nie będziemy mieli za chwilę tych.
O fuck, no tak, zajebiście, bo nie mamy już zbroi i o tym mniej więcej mówiłem, że coś mi chyba pękło. Mamy 17 zaledwie żelaza. Powiedzcie mi, że tu jest samożarcie, samożarcie, nie fajnie, nie fajnie. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, bo tu jest samożarcie. Słuchajcie, te esencje to ja sobie tu poukładam. W ogóle, no bo ja wrzucę po prostu do tego na razie. No to tak może być. Kurno, nie mamy 20, potrzebujemy żelazo. Ale my nie mamy żelaza. Aż tyle, żeby sobie zrobić całą tą zbroję całą. Co jest mało. Co to Spider Joke? Czy jak to było? Spider Joke się nazywało. Jak dobrze pamiętam. Kurwa. A ten akurat jest kucharz, to on nie jest aż taki silny. Ale to mamy mięso. I tu jest cholera coraz ciemniej. Fuck. Muszę zrobić pochodnie najpierw. A będę jakoś ogarnąć pochodnie. Tak, wziąłem drewno, bo powiedziałem, że posuń drewno. Pytanie retoryczne zaczęło się robić. Kurde, noc się zrobiła. No to jest minus. To mam nadzieję, że jak to porozwalam, to się nic nie stanie. No, także słuchajcie, piszcie w komentarzu, teraz do was troszeczkę prośba, piszcie w komentarzach, co można porobić, bo ja teraz chcę troszeczkę zająć się, tak jak mówiłem, wyprawa, będzie chodzić po świecie i w ogóle, żeby nie siedzieć cały czas w domu. A w kolejnych odcinkach będę chciał się zająć też już troszeczkę buildcraftem, po to, by mieć cały czas dostęp do stałych surowców. Ponieważ potem nie można zajmować się jakimiś większymi rzeczami? Nieważne. Dobra, to mięso tutaj, to mi niepotrzebne. Dobra. To można lecieć. Ogólnie zauważyłem, że mam spadki klatek teraz co jakiś czas. Nie wiem z jakiego kurczy to jest, powiem szczerze, powodu, bo FPS FPS-ami, ale... Kurde, to jest ich respawn czy co? Co to ma być? I co tu w ogóle jest? Nara. Nara, nara. No, do zobaczenia, cześć, papa. Spierdalaj! No, fuck! Kurna! Zepsuł mi się miecz, fuck! Ej, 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 ej. Zdążyłem.
Fuck, nie mam miecza, nie mam się czym bić, nie mam się czym bić, nie mam się czym bić. Miałem dwie miecze, słuchajcie, jak wychodziłem. A teraz nie mam ani jednego, gratuluję. I już zbroja mi poszła praktycznie. Dobra, słuchajcie, lecimy szybko zrobić mieczyk i wracamy. Bo trzeba będzie załatwić tych tam klientów? Klientów, tak? Dobra, tu mam na szczęście crafting. Ja potrzebuję jeszcze jedno drewno. Zrobimy sobie miecza. Mieczałkę. Mieczałka snajperałka. Okej, potrzebujemy tutaj dwa żelaza. No i prosta recepturka. Pyk, pyk, pyk i idziemy dalej na fight. Okej. Odcinek będzie mniej więcej krótki, zobaczymy, ile już jest. No, 13 minut. Fajna liczba, podoba mi się to. <laughs> Cały czas mam takie jakieś schizy, że 13 widzę. Będę miał pecha, coś tak czuję. No i teraz będzie trzeba tych skubańców tam wybić. Ale ja też czuję, że tu jeszcze jest nie jeden. Także oświetlamy to, to już nie powinny się ogólnie respić. Respić, no. A naradzać się. Z niczego. A tam nie było czegoś takiego. A dzień dobry, a witam pana. Ale zauważyłem, że takie te... Co to jest, ej? Co to jest? <laughs> Dzień dobry. Coś tak czułem, że to tak się skończy. Ten ma tarczę, skubany! A, ja mam 3 serduszka! A, spierdalam. Nara. Nie ma mnie tu. Nara. Nara, ziomuś. Nara. No tak, ja nie mam zbroi, to miał skubany tarczę, lol. Nie no, nieźle to autor przemyślał ten. Dobra. Niech mi troszeczkę życie chociaż wejdzie. Uff, Jesus. Nie mam się czego napić, zawsze mam jakieś picie ze sobą. No i co można sobie powiedzieć, będziemy mogli sobie jeszcze troszeczkę może pogadać. Ale teraz sam nawet nie wiem za bardzo o czym. Dobra, tu jest ten cwaniaczek. Szkoda, że nie można wziąć tak, że tarczę na przykład mieć. Byłoby spoko ogólnie, gdyby na przykład tarczę można było mieć. Wiem, że do tego jest stosowna identyfikacja, ale nie ma jej w Penguin Packu. Z tego co mi wiadomo. Ogólnie. Ej, ja tam nie byłem takim tym. W tym drugim zamku chyba nie było tego. Ten jest jakiś taki lepszy. <gasps> Dobra, to tak, poproszę. Oj, będziemy mieli nawet mieczyk. Mieczyk jest. Hełm mamy, no i mamy... O, portki. O, zapomniałem, że jak mamy hełm, to nie potrzebujemy ten. Dobra, słuchajcie, włożymy tutaj te wszystkie esencje, jakieś ten inne duperele. Potem będę się zastanawiał, co mi się przyda, co nie. Dobra, stąd wzięliśmy wszystko. Coś czuję, że... Chyba to całe to zależało od tego, żebym ja to tworzył. Znaczy, no, że miałem to tworzyć tym. Ale no co poradzić. Troszeczkę się wycwaniłem. Pistony sobie też wezmę w sumie. <laughs> Co to jest? Ej, no <laughs> co to ma być? No chyba pogrzało autora, że ja mam się teraz z diaksem bić. Spierdalaj. Ja mu zabrałem na kurwa hita! Ja, ale dobra, nie, dobra. Nie ma co. A, dostaliśmy diament! No dobra, ale słuchajcie. Tak jak mówiłem, myślałem, że będzie z nim ciężko, jednak w sumie nie było aż tak. Co to jest? A to są te takie strzały. A ja mogę tym strzelić? Ja mogę tym teraz strzelić? <laughs> Chyba się panowie popsute. Dobre, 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 to mi się podoba. To jest dużo fantów i właśnie po to w sumie chciałem... Co? Co to ma być? O, się zjarałem. Myślałem, że zginę. Bo taki kurna podźwięk poszedł, taki ten metal... Co to jest? Proszę, co to jest? To jest boss! To jest boss! Fuck! Nie zabiję! Wypuść mnie! Stąd kurw... To był boss? To coś HP? Chyba go Bóg opuścił. Oż ty piczkę. Fuck, man. Co to miało być? I czym on we mnie rzucił? Czułem się przez chwilę jak na haju, jak po imprezie dobrej w Minecrafcie. Au! Au! <laughs> Wychyliłem się i w łeb dostałem. Tu jest ten skubaniec. Co to jest? Summon Undead. Someone Undead. Co? O co chodzi? Oh man. A nie mam butów. Oh man, ja nie mam butów.
Nara, frajerze. Tak! Zabiliśmy bossa! Ty, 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 ty. Teraz mamy tą fajną kość. Czekaj, to jest... Ja wiem chyba, co to jest. Ej, czemu mu się w ogóle... Coś się musiało popsuć, bo z tego co pamiętam, to mu chyba życie powinno się zregenerować, a mu się nie zregenerowało życie. Miał 3 HP. A ja siedziałem jak tam, jak debil. Ja pierdzielę. Dobra, nie wierzę. Dobra, słuchajcie, to tak. Najpierw skrzyneczkę. Co to jest? Hookshot. Co to jest? Oj, klata jest nawet. No dobra. Dobra, mamy jakieś fanty, ja to schowajmy. O, mamy 9 diaksów, do tej pory nie mieliśmy żadnych diaksów i w ogóle. Ogarnijmy tu trochę. Co to jest hookshot? <gasps> To jest to! To jest to! Patrzcie. A, to jest fajne, to jest takie ten. Dobra, to tutaj musimy sobie gdzieś tutaj na szybki ekwipunek dać. Może być nawet w sumie tutaj. Okej, dobra. To teraz tak, szybko jeszcze pozbieramy sobie książki do naszego enchantu, który miałem zrobić już jakiś czas temu, ale też nie zrobiłem. Zbierzemy tak szybko z dwa staki po prostu książeczek, skoro już tu jesteśmy. Bo w sumie po to też chciałem wyjść, żebyśmy zdobyli parę książek. No i chyba zniszczyliśmy bossa, więc przejęliśmy, słuchajcie, zamek. A więc w tym takim pierwszym parcie z naszej przygody będziecie mieli zamek, jak przejęliśmy, tamten drugi też przejęliśmy na odcinku, który mi się oczywiście skasował, także no, gratuluję Mojangowi. Słuchajcie, bo już dochodzi nam 20 minut nagrania, jak dobrze sprawdziłem, więc ja zbiorę jeszcze te książeczki, ja tu pozbieram książeczki, no i będziemy kończyć, słuchajcie, więc do zobaczenia, subskrybujcie, łapkujcie w górę, oczywiście komentujcie. I jak macie jakieś fajne propozycje, to oczywiście piszcie. No i napiszcie oczywiście, co sądzicie o tych tekstur pakach, który jest lepszy, bo powiem wam szczerze, że sam się nie mogłem zdecydować. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i na razie, siemaneczko.